Cześć, tutaj Marcin, witam w kolejnym odcinku z Football Manager 2022 z Pogonią Szczecin. Lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, oczywiście w komentarzach komentujcie. Przechodzimy od razu szybko, bo już mamy oczywiście okienko transferowe zamknięte, już no miesiąc czasu prawie. Więc no, kto jeszcze ostatnie transfery, jakie się dokonały, no jest tych zawodników paru, którzy przyszli do naszego zespołu, no oby byli to zawodnicy na dłuższy okres czasu, no ale jesteśmy drużyną sprzedającą, jak na razie jeszcze, a więc no będą odchodzić od nas ci zawodnicy. Dobra, ostatnie transfery, jakie się dokonały w naszej drużynie. Na wypożyczenie przyszedł Anselmo Garcia McNulty, Hiszpan, no troszkę nazwisko takie no pół hiszpańskie, pół angielskie. Z Wolfsburga wypożyczony zawodnik, na którego miałem już chrapkę oczywiście wcześniej, tak jak widzieliście to tam w pierwszych odcinkach. Dobry środkowy obrońca, bo takiego jednego chciałem, który jeszcze no jakieś te fizyczne atrybuty ma dosyć wysokie. No dobrze gra chłopak, dobrze. Podoba mi się ten obrońca. No Zechy i Kostas już po prostu robią się starzy i dlatego takie wypożyczenie. No, może będzie nas stać na niego, może nie będzie. No, stać by nas było. Tyle, że będzie pewnie chciał więcej pieniędzy niż tyle, co mu płaci teraz Wolfsburg. Drugi zawodnik, który do nas doszedł, taki dokupiłem no kolegę, powiedzmy do Leandro Roczy, który no nie spisuje się jak na razie jeszcze za dobrze, no ale musi się chyba języka nauczyć. Sprawność 17, determinacja 19, Portugalczyk oczywiście. No jest, no potencjał ma. Potencjał ma, jeszcze tylko żeby zaczął strzelać bramki. Jak na razie 0 bramek na jego koncie po trzech występach. Strzały celne 67%, XG no troszkę słaby, tylko 0,14, ale też nie jest najgorsze. Jest to nasz drugi najlepszy napastnik teraz w drużynie. No, Chełmeckim jestem troszkę zawiedziony. Myślałem, że coś tam porobi, no ale na razie to, co robi, to jest to, że nic nie robi. Z drużyny musiał odejść oczywiście napastnik, odszedł Alen Ożbolt, odszedł do Jagiellonii Białystok za 550 tysięcy euro i odszedł Luka Zachowicz, no do Breści odszedł, no za 130 tysięcy, tylko tyle nam chcieli za niego dać, bo za dużo po prostu mamy tych napastników i w ogóle no większość chyba raczej nie będzie grała, no będzie grał jeden, ewentualnie dwóch. Także z napastników, niech po pozycjach to będzie, został nam się Paweł Adamski, który no będzie grał w drużynie tam rezerw. Leandro Rocha oczywiście podstawowy nasz zawodnik razem z João Costa.
No i rezerwowymi napastnikami będzie Helmecki, Musiałowski, Turski jeszcze jest, a więc no mamy ten atak ładnie tutaj zaklepany, czyli jest no, na zmiany mamy zawodników. W pomocy oczywiście też mamy ładnie to zabezpieczone. Do tego jeszcze kiedy doszedł Anselmo Garcia McNulty, też mamy ładnie zabezpieczoną obronę. No Kostas i tak jak mówiłem Zech. No starzy się robią, dlatego taki transfer. Oczywiście mamy jeszcze Sewerysia, mamy Łopatę, mamy Krasuskiego, który no wszyscy po prostu będą grać. Niektórzy więcej, niektórzy mniej, ale wszyscy jakoś tam będą grać. Dobra, lecimy kalendarz, bo rozegrałem oczywiście ten meczyk z drużyną z Rygi, ale wcześniej z Wartą Poznań remisujemy. Nie był to najlepszy nasz mecz, no zresztą wynik o tym mówi, ale też nie był to jakiś tam najgorszy nasz mecz. No, mieliśmy przewagę, ale coś w tym sezonie nie możemy no, odnaleźć tej formy strzeleckiej, którą mieliśmy w zeszłym sezonie. 16 strzałów, 8 na bramkę, 1,61 XG. Niestety nie potrafimy pokonać bramkarza Warty. Potrafiliśmy w 20 minucie pokonać bramkarza Śląska Wrocław za to. Też te XG takie no normalne powiedzmy. Leandro Rocha strzela bramkę w 20 minucie. Też mamy przewagę, ale też no jakoś te skromne takie zwycięstwo z Rygą. Śmieszny mecz w ogóle z tą Rygą. Pierwszy mecz w lidze konferencji. No przewagę mieliśmy straszną. 2,47 to nie sugerujcie się tym, 2,27 no możecie się sugerować. Jarosław Kubicki już w 11 minucie dostaje czerwoną kartkę, no i właśnie wtedy się zaczęło. Posiadanie piłki 67%. Ta bramka, no bo bramka z karnego, no to nie ma tam za dużo do oglądania, ale akcja, po której ta bramka padła. Była to akcja właśnie po prawej stronie, no jeszcze jest akcja po lewej. Nie będę się tam motał z przewijaniem tego za dużo. Chełmecki, Begić do Slisza, Zech. No już podawajcie tam szybko, gdzie tam jest ta akcja.
Solberg, który zakręcił się, Kurzawa, zawodnik były <laughs> Pogoni Szczecin, który odszedł do Lecha Poznań, tak bardzo chciał, no ale Lech go oddał do Rygi. No i właśnie prowokuje ten rzut karny, który wykorzystuje Kacper Chełmecki. Duża przewaga po tej stracie zawodnika, po stracie Jarosława Kubickiego. No dobrze sobie radziliśmy. Miała Ryga parę tam sytuacji takich dosyć dobrych, ale zawsze obronną ręką wychodził z nich Cezary Miszta. No tu właśnie ten jakiś Jean-Baptiste Leo nas męczył strasznie. Dzisiaj, z Krakowiem jeszcze graliśmy, teraz właśnie graliśmy, no też, no znowu, mieliśmy pełno sytuacji, ja nie wiem jak nie potrafimy strzelić tego XG 2.37, no i też nie potrafimy wykorzystać tych sytuacji, które mamy. Mecz kończy się wynikiem 0-0. Bardzo słaby mecz Solberga, <clears throat> bardzo słaby mecz Solberga, no ale no też, tak jak mówię, no mamy tych strzałów pełno, nie potrafimy ostatnio coś wykorzystać tych sytuacji. Dzisiaj jesteśmy w pierwszej rundzie Pucharu Polski, oczywiście z naszym odwiecznym rywalem Lechem Poznań, z którym no słabo nam idzie, cholera jasna z tym Lechem. W taktyce zmieniłem tego pomocnika długodystansowego na środkowego pomocnika. Coś ten na tego długodystansowego, no jakoś, no nie wiem, no coś nam z nim nie idzie, a więc no taka zmiana, zobaczymy, czy to w ogóle będzie działało, czy nie będzie. Zagramy w składzie, no oczywiście Miszta, który ostatecznie, no anulowałem ten transfer to było do Sampdorii, no za prawie 7 milionów. No potrzebujemy bramkarza dobrego, no i takiego już po prostu nie udało mi się jakiego znaleźć, tak jak wam, no tak jak widzieliście zresztą wcześniej. Mamy Marka Popów, no ale to nie jest jeszcze bramkarz na miarę, żeby grać w pierwszym składzie. No niech się tam uczy. Młody jeszcze jest, 18 lata, więc kariera przed nim. W bramce Miszta, Jemec, McNulty, Kostas, Fila. W pomocy Pol, Kubicki, Begić i Michniewicz. W ataku Chełmecki z Kostą. W tym meczu zmęczony Rocza, może coś tam wejdzie w przerwie, jeśli no, będzie się źle działo po prostu. No, dlatego może wtedy wejdzie. Kubicki no też nie powinien grać więcej niż 75 minut, ale może grać, więc będzie grał. No i co? Przechodzimy już do meczu.
Pierwsze minuty meczu oczywiście z Lechem Poznań. Zachęcamy naszych zawodników, no obyśmy zagrali jakiś w końcu dobry mecz, bo mało tych meczów dobrych gramy. Już pierwsze akcje po jednej i po drugiej stronie. No Lech o wiele więcej ma tych akcji oczywiście. No w końcu z mistrzem też gramy Polski. No cztery już sytuacje Lecha Poznań, co bardzo martwi. Posiadanie piłki jeszcze jako takie mamy, ale po pół godzinie meczu no nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje w tym meczu. Pierwsza powtórka w ogóle w tym meczu. Jemec po lewej stronie. No nie wiem, dlaczego on nie wrzucał, tylko no biegnie z tą piłką. Strzał, ale niecelny Michniewicza. No szkoda, szkoda tej pierwszej akcji, no zamiast dośrodkowywać Jemec albo strzelać nawet mógł, no to on gdzieś wraca do narożnika bramki. Z autu, Fila daleko. Bramkarz coś tam, nie wiem co on robi, jakiś ten Karlgren, zmienili chyba bramkarza, bo w Lechu był ten jakiś tam Francuz. Dośrodkowanie rzutu rożnego, ale niestety strzał nasz broni bramkarz Lecha. No do przerwy no tak słabo gramy, no gramy u siebie. Nie jestem zadowolony, panowie, musicie no przycisnąć Leszka. Skład troszkę rezerwowy taki, no ale to nie znaczy, że nie możemy wygrać. Rozpoczęcie od bramki piłkarzy Lecha, ale po złym podaniu Fila przejmuje tą piłkę, podanie do Kostasa, Kostas do Begicia, McNulty do Kostasa, na środek do Begicia, Kostas znowu, McNulty, Kubicki, McNulty na lewą stronę do Jemeca, no klepiemy tą piłkę, ale nic z tego nie wynika. Teraz traci Jemec tą piłkę i odzyskuje od razu. Podanie do pola, Pol do João Costy, który w końcu się przełamuje. Pierwsza bramka tego zawodnika dla naszej drużyny w jakże ważnym meczu z Lechem Poznań. No Starzyński odzyskuje piłkę, ale Palacios tam źle podaje do Starzyńskiego. Jemec odzyskuje szybkie podanie do pola i Pol do Costy, który z najbliższych metrów pokonuje bramkarza Lecha Poznań. No prowadzimy w tym meczu. To już jest dobrze. Z Lechem rzadko prowadziliśmy. Obyśmy teraz jakoś no jeszcze też zagrali. No potrzebujemy drugiej bramki, żeby troszkę spokojniej sobie pograć. Salamon, który został wybrany najlepszym obrońcą z zeszłego sezonu, z Szatką. No Szatka do tyłu. Czyli no boją się nas chyba zawodnicy Lecha. Złe teraz podanie tego bramkarza nowego Lecha Poznań. Fila po prawej stronie.
Podanie do Begicia, Kubicki, podanie do Michniewicza, który ładnie podaje do Kosty, ale teraz popisuje się wspaniałą paradą bramkarz Lecha. No było blisko, Kosta bliski drugiej bramki, no strzelają ci Portugalczycy dla nas. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, które wybijają piłkarze Lecha, już z powrotem Kubicki, dośrodkowanie, ale złe to dośrodkowanie Kubickiego. No, Michniewicz, kontuzja. Co pani się Michniewicz stało? Kontuzjowany ma z rozbieganiem urazu, no ale jakiego? Tego nie wiemy i już się raczej jak na razie nie dowiemy. Na środek boiska, dobra, Slisz czy Ślisz, dwóch zawodników potrzebujemy, cholera jasna. No i kogo mamy teraz wpuścić? Krasuski by musiał wejść za słabo spisującego się Kostasa, a więc Krasuski, ty w ogóle masz ten wiek tam? No masz, czyli tak zrobimy chyba to i do tego jeszcze wejdzie Listkowski na miejsce Michniewicza kontuzjowanego, coś mu się tam stało. Chełmecki, bardzo słaby mecz tego zawodnika, więc Rocza wchodzi. No znowu, nie możemy, no właśnie to jest najgorsze w tym wszystkim, że potrzebujemy młodych polskich zawodników. Slisz, czy tam Ślisz, no chyba on jest za stary już. No dobra, zagramy na razie tak, nie będziemy nic zmieniać. Nie gramy źle, żeby coś po prostu zmieniać. Akcja, złe wybicie naszego bramkarza. Chyba zaraz też zmienimy sobie troszkę taktykę, żeby no, pograć troszkę piłką, którą teraz ma Lech Poznań. Szatka, no nie potrafią przebić się przez nasz mur zawodników piłkarzy Lecha. No dobrze, że tego nie robią. No teraz akcja po lewej stronie Lecha. Jest właśnie tutaj zawodnik nasz były Sebastian Kowalczyk i strzał Piotra Starzyńskiego po długim słupku. No niestety, 1-1 w 78 minucie. Panowie, zachęcę was troszkę. No tracimy tą bramkę, no troszkę spóźnił się tam Jemec przy tej sytuacji, no ale co, trudno, gramy dalej. Dobry, wyrównany mecz, troszkę z przewagą naszą, ale będzie dogrywka w tym meczu. No właśnie, panowie, obrońcy.
Nie, nic nie będę wam mówił, bo znowu coś spieprzę i będzie tyle z tego. No już zmęczeni nasi zawodnicy strasznie. No ktoś będzie musiał wejść. Listkowski słaby mecz tego zawodnika po wejściu na boisko, tak samo jak Begicia i Begić, dlatego z Musiałowskim chyba się zmieni. Czy możemy zrobić taką zmianę? No na pewno możemy, bo Musiałowski młodym zawodnikiem jest. Pierwsza połowa dogrywki dobiega końca, no znowu chyba będą karne jakieś, znowu ta loteria, ale jest akcja z naszej strony, podanie bramkarza naszego Miszty do Fila, wycofanie do Krasuskiego, Krasuski pędzi już środkiem pola, nie wiem dlaczego. Pol, dośrodkowanie do Kosty, Kosta i jest Kosta, strzela drugiego gola w tym meczu w 104 minucie. No, wyrasta nowy portugalski gwiazdor w naszej drużynie. Ładna, ładna akcja. Krasuski zobaczył tutaj Pola, który no prawie stracił tą piłkę. Kosta ładnie wychodzi. W ogóle niepilnowany praktycznie, no też ładnie się uwolnił spod opieki, wybiegł zza pleców Salomona i strzela bramkę na 2-1. Pochwalimy was panowie, bo dosyć dobrze gramy tą pierwszą część dogrywki. Akcja Lecha po prawej stronie, ale File ładnie odzyskuje tą piłkę. Już szybkie podanie do Kosty. Kosta do tyłu, nikogo tam nie było. Jest znowu Kosta z Chełmeckim, wymieniają się piłką. Strzał Kosty, no ładna to była akcja. Pochwalimy nasz zespół, dobrze gramy. Dobrze gramy tą dogrywkę. Panowie, żeby wam tam teraz nic nie odwaliło, zagramy więc na standardowej mentalności. Będziemy też już tracić troszkę czas. No takie skromne mamy te zwycięstwa. Dobre mamy sytuacje, widać po XG 2,20, ale Lech też miał dobre sytuacje, ale to my wygrywamy w tym meczu po dogrywce. João Costa w 53 i 104 minucie dwie bramki tego zawodnika. No, w końcu pokonujemy Lech, aczkolwiek jest to tylko Puchar Polski, no to zwycięstwo nad naszym no, odwiecznym rywalem, powiedzmy, 2-1 po dogrywce. Zawsze, zawsze cieszy. Dobra, zaraz zobaczymy jeszcze, z kim spotkamy się w następnej rundzie. Michniewicz kontuzjowany od 5 do 6 dni, a więc tylko jakieś tam stłuczenie. Kowalczyk, no właśnie, trzeba było nie odchodzić. <laughs> No jeszcze nie wiem, jak się to skończy, ten cały puchar, no ale Costa pierwszy, błysnąłeś skutecznością, masz No w końcu wygrywamy z tym Lechem. Gdzie jest Puchar Polski, rozgrywki, z kim będziemy grać w następnej rundzie? No jeszcze nie wiadomo, czyli chyba losowanie odbędzie się pierwszego, a więc za 4 dni, czyli no zobaczymy się w następnym odcinku w jakimś, no chyba za AEK-iem Ateny mi się wydaje, bo to jest jeden z faworytów w naszej grupie. A więc no nie wiem, z kim ten mecz pokazać. No niedługo znowu gramy z Lechem Poznań w lidze, a więc no jakiś tam mecz, no z Lechem ciągle, z tym Lechem i Lechem, czyli no też jakiś inny mecz pokażemy. No może z Larne, nie z AEK-iem Ateny. Zobaczymy, jak tam będzie z tym AEK-iem. No może z AEK-iem, bo też no tak jak mówię, to jest jeden z faworytów. Dobra, lajkujcie, dislajkujcie, subskrybujcie, komentujcie w komentarzach, ja tam się zastanowię, z kim następny meczek wam pokazać. Może będzie jakiś śmieszny w lidze. Czwarte miejsce z dorobkiem 15 punktów jesteśmy. Z kim my tutaj graliśmy? No przegraliśmy z tym GKS-em Tychy, tak to no właśnie troszkę za dużo tych remisów mamy, no aż już mamy 1-1 z Widzewem, 0-0 z Wartą i z Cracovią 0-0, czyli no z drużynami, z którymi powinniśmy wygrać. No i właśnie tak możemy się pożegnać z walką o mistrzostwo w tym sezonie, jeśli będziemy z takimi drużynami remisować. No ale co, trudno. Teraz gramy z Jagiellonią, później z AEK-iem i zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!